Jestem sam. Dookoła ciemność, cisza, pustka. Czuję, jak koścista, zimna dłoń przejeżdża po moim karku, moich plecach, ramionach. Jak długa ręka oplata całe moje ciało i mrozi aż do kości. Zaczynam spadać z butelką w ręku. Coś ciągnie mnie w dół. Ledwie mogę się poruszać, nie słyszę nic. Próbuję krzyczeć, ale z moich ust nie wydobywa się żaden dźwięk. Nic nie widzę, czuję, że spadam. Łapię coś wolną ręką. Wiszę. Wzrok powraca. Widzę, że trzymam się krawędzi. Pode mną tylko niezmierzona, głęboka czerń pustki. Nade mną widzę ciebie. Wołam cię. Głos powraca. Krzyczę z całych sił, ale mnie nie słyszysz. Mój krzyk zagłusza płacz i śmiech dziecka. Moje wrzaski nikną gdzieś pośród szumu silników maszyn, szelestu uderzeń łopaty o ziemię. Spoglądasz na mnie tak, jakbyś mnie wcale nie widziała. Uśmiechasz się ciepło i z troską. Widzę ogromne zmęczenie i strach na twojej twarzy, mimo uśmiechu. Czuję ból igły w nodze i zimny pot zalewający moje czoło. Czuję dreszcze. Przestaję krzyczeć. Nadal wiszę, ale mój krzyk przerywa brzęk monet i głośny łomot młotka sędziowskiego. Wszystko się rozmywa. Ciążenie staje się lżejsze. Wypuszczam butelkę, choć mi nie ciąży, i staram się podciągnąć obiema rękami. Ty znikasz.
Wychodzę, staję nad krawędzią i staram się znowu nie spaść. Łapię równowagę, a przepaść znika. Znika pot, znikają dreszcze, pozostaje ból głowy. Znowu nic nie słyszę. Wszystko się uspokaja. Z nadzieją, że to się nie powtórzy, idę w kierunku światła. Przymykam lekko oczy i się budzę.